Termalica Bruk-Bet Nieciecza zakończyła pierwszy sezon w piłkarskiej Ekstraklasie na 13. miejscu w tabeli. W ostatnim meczu z walczącym o utrzymanie Górnikiem Zabrze Słonie zremisowały 1-1. W korespondencyjnym pojedynku Górnik Łęczna poległ we Wrocławiu, co oznacza, że zabrakło drużynie z Zabrza jednej bramki, aby utrzymać się w Ekstraklasie. Mecz lepiej rozpoczął się dla ekipy Górnika. W 21 minucie Kurzawa dał swojej drużynie upragnione prowadzenie. Katastrofą dla gości była bramka Wojciecha Kędziory w 51 minucie.
Odpowiedzialność za wynik jest olbrzymia, stąd i nerwowość w grze, a co się z tym wiąże i gorsza jakość. Ale cieszę się, że szczęśliwie dobrnęliśmy do końca. Zapewniliśmy sobie utrzymanie już w ostatniej kolejce, a dzisiaj w sportowej rywalizacji pokazaliśmy, że no, gramy czysto.
Do pierwszej ligi oprócz Górnika Zabrze spadła również drużyna Podbeskidzia Bielsko-Biała. Mistrzem Polski po raz 11 w historii została Legia Warszawa. Piłkarze ręczni SPR-u Tarnów pokonali Moto-Jelcz Oława 33-32. Świetnie w tarnowskiej drużynie spisywał się Łukasz Szatko, który na swoim koncie zapisał 12 bramek. Znakomicie w bramce radził sobie także Dawid Ciochoń. W ekipie gości 7 bramek zdobył Herudziński, co było najlepszym wynikiem drużyny oławskiej. SPR Tarnów dzięki temu zwycięstwu zakończył sezon na 9. miejscu. Zespół Moto-Jelcz Oława uplasował się na 4. pozycji.